Projekt Celica dwa J Z. Eee, jak wiadomo, silnik już śmiga. Eee, teraz co? Czas. Mam jeszcze parę rzeczy do zrobienia. Eee, mocowanie skrzyni biegów, ale nie mam jeszcze wału. Jak będę miał wał, dopiero będę walczył, więc uwaga, czas na body. Eee, udało mi się oczyścić eee, je strumieniowo, bo dałem dupy i zostawiłem szpachlę i tą szpachlę niestety przykleiła się do żelkotu i musiałem ją zdzierać karczerem. Teraz próbuję ją zreanimować, oczyścić teraz papierem ściernym. Próbuję oczyścić, robię odlewy. Zobaczymy, jak to się zakończy. Znaczy wiadomo, jak się zakończy. Jak cała reszta. Przymierzę coś niedługo. Już pokazuję, jak to wygląda w tej chwili, nie? Widać, jak było polakierowane, że było, nie, że było niewystarczająco dobrze wyczyszczone i lakier pięknie odszedł razem, ale to nic. Czyszczę w tej chwili to, bo to jest ładne, równe niby już po przejechaniu karczerem, ale to, o, jeszcze kurczę, są pozostałości mojego pięknego, mojej pięknej szpachli, z której tworzyłem błotniki, więc jadę wszystko papierem ściernym, najpierw grubiej, potem cieniej. Prawdopodobnie to zalakieruję, żeby odlew mi ładny wyszedł. Chociaż pewnie i tak będzie sytuacja, że i tak nie minie mnie szpachlowanie tego. Powiem tak, w swoim samochodzie mam przyszpachlowane poszerzenia i nigdy w życiu nic nie pękło. Raczej się lakier na nim, że tak powiem, coś dziwnego z nim robi, ale sam w sobie szpachla na laminacie nie pęka tak jak na, z mojego doświadczenia nie pęka tak jak na stali. Błotnik postanowiłem, wcześniej miała być porzeczka sama błotnika, no ale jak stwierdziłem, że już zostanie taki tylko mała góra, kawałeczek, to bez sensu, żeby ta góra została, ale już będzie cały plastikowy, plastikowy. Z żywicy. Tu są trzy warstwy, tu są chyba dwie i pół warstwy, ale muszę zrobić trzy warstwy, żeby nie był zbyt, e, zbyt lekki, zbyt lekki, zbyt e, miękki. Żeby te ranty to były ranty faktycznie, nie? E, no i co? Wyrównam go, spróbuję go przyszpachlować, zrobię odlew. Przymierzymy odlew, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, z, z półtora godziny pracy, albo i lepiej. Efekt na razie jak zawsze, czyli nie widać. Nie no, widać, widać. Zdarłem jeszcze dodatkowo, yy, zamoczyłem i zdarłem pozostałości gipsu, bo się ciężko je szlifowało. Strasznie. Tu jak dobrze mi się jeszcze w miarę szlifowało, to, yy, to wolałem zatrzeć. Tam też zdarłem cały gips i teraz tylko poszlifować. Więc dwa błotniki przednie już będą, zobaczymy. Jakbym się tak, kurczę, dobrze zmobilizował, to jutro jeszcze popołudnie, pojutrze i kurczę i spróbuję je odlać. A w międzyczasie już robię, będę robił yy, te yy, tylnie. Więc będzie ciekawie.
No to co, dzień tam drugi czy trzeci. Yy... Ogólnie te elementy ciężko się usuwa, one są jakoś kurde mega twarde, yy, jeżeli mówimy o tej szpachli. Ale to nic. Yy... Oczywiście Karol myśl. Mokro, jak jest na mokro, pięknie, super, to pięknie, ładnie schodzi bardziej gips niż środek, więc po prostu trzeba zrobić to na mokro, żeby było. Trochę bałaganu będzie przez to, ale schodzi ekstra. Papier ścierny, gruba gradacja, no bo to było takie o. To już Karcher tego nie chciał brać. Jakiś tak się, gips się tak szklił niestety i... Ale to nic. Będzie dobrze. Tu już mam, tam mam jedno już zrobione, tu mam drugie zrobione. Już zaczynam szpachlować gdzieś tam, jak gdzieś jakieś ubytki są, bo chcę, żeby ładnie wyszło później, żebym później miał w tych gotowych, tu mam na przykład dziurki mi jakieś powychodziły, żeby było ładnie, to trzeba przyszpachlować. Tu jest jedno miejsce, tu jest gdzieś było jeszcze, o tu jest jeszcze dziurka, o tu. A tak wygląda ładnie. Jeszcze przejadę mniejszym papierem. Będzie na filmie sam. Tu mam jeszcze gdzieś, o tam, o jest słaby. Tamten jest niestety słaby, bo tamten ma dużo błota, ale, jak, ale super idzie na mokro. Także jak super idzie na mokro, to wszystko jest ok. O, udało się zedrzeć, nawet fajnie. Pozostawały niektóre miejsca, ale to są po prostu wgłębienia. Nie chcę ich szlifować, bo na kostce je szlifowałem, więc niech sobie zostaną. Jak je dobrze zabezpieczę, to powinno być ok. Szpachlowałem dziureczki jakieś, takie cienką warstwą. Na szybko to przelecę. Obetnę oczywiście farfocel dookoła, żeby mi się potem nie czepiał do yy, żywicy, którą będę kładł. Zostawię go pięć milimetrów albo i jeszcze mniej, żeby tylko był. Znaczy on tutaj jest dalej już nie jest farfoclem, tylko jest normalnie żywicą. Więc po prostu je obetnę. Tam gdzie, to jak tutaj prawie do samego końca. Nie, tu też jest kawałek, dobra. No to o tak o. Tak to jest ok. Równo, ładnie. I tak nie wyjdzie tak, żeby było bez szpachlowania. Odlewy, odlewy zrobię. Yy, przytrę żelkot, przyszpachluję gdzie będzie trzeba, żeby było ładnie równo. I tak mnie nie ominie swoje, które kiedyś robiłem, też miały być ładne, ale niestety naprężenia i wszystko nie wychodzą takie ładne. Tym bardziej, że to jest taki, tak jak widać, wzór na szpachli, na wszystkim. One nie będą idealnie nigdy. Czy pewnie będą, tylko nie z mojej ręki. <laughs> No dobra. Walczę, znaczy nie było tak źle. Zeszło mi, zeszło mi ze wszystkim może z Może z, z cztery godziny ze, ze szpachlowaniem od razu. Może. Tam jest jeszcze jeden, tu jest jeszcze jeden. Wszystkie już są gotowe, wyszpachlowane. To oczywiście nie wszędzie, nie ten. Jeszcze będzie trzeba jeszcze patrzeć parę miejsc. Tamten w ogóle jest przyszlifowany w ogóle. No. Więc tak naprawdę robię odlewy. Żywicę mam. Robię odlewy. I do dzieła. Szeroki kadr. <laughs> Pewnie się nie da. Eee, mam wyszlifowane, położony żelkot. Nie jest wszędzie idealnie, tam tu nawet widzę stamtąd, to tam nawet widać może na najęciu, tam pod rantem jest dziureczka malutka. Zaszpachluje się niestety. Całość najpierw wysmarowałem yy, woskiem, żeby potem odeszło ładnie. Odczekałem dwie godziny, już jest późno jak zawsze. Zawsze tak niestety. Więc teraz yy, będę nakładał trzy warstwy yy, żywicy. A jutro może się uda to rozebrać. Ja już nie będę pewnie specjalnie rozbierał, zrobię drugiego. Bo jest tutaj chłodno z, z piętnaście szesnaście stopni, to musi schnąć dłużej. Więc może nie będę rozbierał. Kładę. Miał być szeroki kadr, u mnie niestety w garażu nie tak łatwo z szerokim kadrem. Będzie inaczej niż w, w mojej lali. Nie będzie nitów. Tak już było wcześniej zaplanowane. Bo mój syn mówił, ojciec, ale żadne, żadne śruby, żeby wyglądało jak oryginał. Zobaczymy. Nie wiem jeszcze jak to zrobić. Znaczy wiem, że to przykleję, żeby było razem. Będzie fajnie przyklejone razem. Spróbuję, nie wiem, wkrętami to zakręcić, a potem wkręty wyrzucić. I teraz tak. Koło jest od Hyundai akurat mojego, ale to nieważne, ale oś jest od Lexusa. Czyli już jest szerzej dużo niż Celica oryginał. A tu mi jeszcze brakuje pewnie z dziewięć centymetrów. Więc jest grubo. Znaczy szeroko. O. Dobra, może taki kadr zrobię. Tak miało być. Taki był projekt początkowy, że tu jest przyklejone ładnie, o tu w tej górnej części jest przyklejone ładnie, a tu jest dziura na całej długości i jest kratka. Nawet tak właśnie wygląda, jak miało wyglądać. Jest kratka i tam koło ładnie widać przez tą kratkę w środku i z boku. I sobie ładnie tu przelatuje. Było to oczywiście pięknie, będzie to zbierało, było to, ale to nic. Tak miało być. Na dole muszę jeszcze zrobić jakiś cudak, który będzie mi to trzymał.
Tu jest kształt taki sam, żeby lampę było widać bokiem też. Zderzak pójdzie zwykły, mi się strasznie podobają ten rodzaj mocowania. Nie wiem, czy w innym samochodzie kiedyś zastosowano połączenie zderzaka w pionie. <laughs> Nie, spróbuję zrobić kadr jeszcze szerszy. Jeszcze jakbym błotnik przedni założył, którego nie mogę założyć jeszcze. Ja dwa razy robiłem te poszerzenia z tyłu, bo pierwszy raz zrobiłem tylko poszerzony tutaj dół. O tutaj o, o ten dół zrobiłem tylko poszerzony i to słabo wyglądało. Dlatego zdecydowałem, że dokleję wszystko i zrobię poszerzony, żeby cała ta góra była też poszerzona. Aż od samego tego. I dopiero teraz to robi robotę. Bo tak to wyglądało jak takie doklejone, nie podobało mi się. Zresztą e, gdzieś tam mam na filmikach wcześniejszych. Postaram, postaram się to wrzucić wcześniej. Nie pamiętam, jaki to rozmiar jest. Znaczy na pewno jest dziewięć dwadzieścia pięć. Opona tu jest chyba dwieście pięć, czterdzieści pięć, ale ja chcę dwieście dwadzieścia pięć, chcę dwieście pięćdziesiąt pięć. I teraz jeżeli to jest dziewięć dwadzieścia pięć, a u mnie będzie dziesięć i pół, to będzie ponad cal, no to będzie blisko tego, co potrzebuję. Wysokość prawdopodobnie będzie teraz tak jak też ten. Koło będzie duże. A myślę, że będzie spoko. Pewno tylko koło musi być większe, bo to jest siedemnastka. Pocelujemy w osiemnastkę. Najchętniej chciałbym dziewiętnastkę, ale potem będzie jazda bez sensu. Już tu i tak jest dużo koło jak do Celiki. Ale i tak uważam, że błotniki w Celice są na tyle duże, że one śmiało przytulą większe koło. Tutaj w tym kole miejsca dookoła tyle tam, że, że spokojnie. Myślę, że z przodu to będzie ta sama sytuacja. Że jak ja założę, to będę miał miejsce i tak na wszystko. Tylko pytanie, czy mi felga tam wejdzie na zacisk. To jest ciekawe. No ale zobaczymy. Jeszcze sprawdzę parametry tego koła. Taki muszę posprzątać. Zawsze to mówię, a nigdy tego nie robię. Dobra, jest już późno. Mam już dosyć na dzisiaj. Eee, posprzątałem nawet specjalnie, bo nie mam jak nagrywać filmów bez sprzątania. Musiałem sobie to złożyć, bo mnie robi to strasznie. Muszę się czasami mobilizować. No i właśnie się zmobilizowałem. Tu już górę mam zrobioną. Zobaczymy, to jest jedyne miejsce, które może pękać, bo wszystko resztę będzie, że tak powiem, jest przyklejone, więc zobaczymy, jak to się będzie sobie radziło z tym. Nie jest zaszpachlowane, tylko jest zażywicowane najpierw, potem szpachla dopiero. No zobaczymy. O tak to będzie wyglądało. Niestety drzwi mam słabe.
Potrzebuję lewych. Bo tu było coś, jakieś ten, a jak pot-, myślałem, że rozgrzebię i wyprostuję, ale szkoda chyba mojej roboty. Ale tutaj już prawie, prawie. Znaczy muszę na pewno tutaj o troszkę dołożyć, bo widzę, że tu jest dołek zrobiłem. Dobrze, że założyłem drzwi, bo miałbym dołek, a tak to szpachluję to z powrotem. Dobra, robię szerszy kadr, bo mogę się cofnąć. Nie mam nie wiadomo ile miejsca, więc... Dobra, jeszcze mogę pół kroku w tył. Będzie szeroki kadr. O. Niech sobie będzie. Dobra. Szpachluję co prawda wszystko, ale nie dlatego, że to jest krzywe czy coś tam, tylko dlatego, że bo tu jest cienkie warstwy są takie, że tam widać nawet białe spod spodu, ale chcę, że tak powiem, powyciągać wszystko, żeby, żeby to było ładne. W tej chwili jesteśmy nisko mega, bo to jest chyba zero z tego, co wiem, ustawione na tym, na yy, zawieszeniu. Tak, no to, ale to... Czekaj, zobaczę, inna perspektywa. O tak o, no to to jest poniżej felgi, nie? Więc myślę, że damy go pięć centymetrów do góry co najmniej. Żeby było fajnie. Koło jest z Hyundai'a Coupe. Yy, I chcę takie większe koła. Ładniej będą wyglądały do tego wszystkiego. Duże koła. To jest siedemnastka teoretycznie. Teoretycznie, praktycznie i teoretycznie. Hyundaiowa. Muszę zrobić parę rzeczy. Tu muszę mocowanie tego tyłu zrobić, żeby się trzymało. On trochę wyżej musi pójść. Eee, muszę zrobić mocowanie między progiem a błotnikiem. Na zamknięciach błotników muszę pozamykać, żeby było, żeby było sztywniejsze. Ciekawie się będzie wsiadało, nie? <laughs> Zza takiego progu. Ale już widzę, że jak drzwi założyłem, to już całkiem inny samochód. No dobra. Na razie to y, mocuję, szpachluję, skracam. O tak o. Teraz nie widać koła, bo koło jest y, schowane, nie? Koła nie będzie niestety widać, bo koło jest schowane. No ale, ale będzie ciekawie. Znaczy, y, zawsze to mówię, będzie ciekawie. Już jest. Ciekawie, te drzwi schowane za tego szerokiego błotnika. Nie wiem, czy ten błotnik w porównaniu do tych drzwi to taki ogromniasty. Ale to nic, takie ma być. Zobaczymy. No bo ono tak o z góry, o taki, to jest, on jest ogromny, nie?
Tu mi w ogóle wyszło takie... Ja tego nie widziałem w ogóle, bo jak ja to dorabiałem te elementy, to ja drzwi w ogóle nie miałem. Więc też ciekawy element wyszedł, nie? Że tu drzwi dookoła, o tu. Trochę drzwi muszą być wyżej, bo widać haczą tutaj. Albo tu, znaczy to, a, tu jest jeszcze nie wybrane, okej. O, tak o. No dobra. Ten próg tak bardzo nie wystaje, przez to, że drzwi są takie wypukłe i one, że tak powiem, chowają ten próg, bo tam Celica mocno do dołu zjeżdża łukiem. No dobra. Tyle z pokazywania. Już dach nawet, o. Nie wiem, czy ja nagrywałem to, czy nie nagrywałem. A dach mam już przygotowany. Jest ładny, bez, że tak powiem, najmniejszej wgniotki. I był, samochód był cały, tylko raz lakierowany przez ten czas. Jak ja miałem na przykład, mam elementy po tym samochodzie drugim, co kupiłem na części, no to on był chyba lakierowany z siedem razy. A temu się os ostało, że tak powiem. Raz, ale zdecydowałem się, że zedrę go mocniej, bo ten lakier, jak to na czerwonych kolorach, się łuszczył. Więc zdecydowałem, że muszę wydrzeć aż do bazy. I tak też zrobiłem. Zresztą pojawiło się parę plasków podkładu do bazy, ale jeszcze nawet nie dojechałem do, do oryginalnego lakieru. Więc tak zwany unboxing. <laughs> e, wał przyjechał. Tu fajnie, płynnie chodzi. Luzów nie ma żadnych, tak jak powinno być z nowych tych. Flansze robiłem. Ktoś kiedyś oglądał, to, to wie. Wał do pomalowania. Więc teraz go ten rozpakuję do końca. Grubość mam nadzieję, że wystarczająca. Wszystko wygląda świetnie. Nie wiem tylko, czy tą stroną do yy, silnika, do skrzyni biegów, czy tą stroną do tylniego wału. Ale to chyba nie ma znaczenia większego. No co, muszę tylko go wziąć tutaj, nie wiem, może tutaj zabezpieczę jakoś, że tak powiem, żeby przed malowaniem osłonić, bo to bym wolał pomalować, bo to zardzewieje na pewno. To nie jest ani z kwasu, ani nic takiego. Zaraz to rozpakuję do końca. Już by kurczę jeździł. <laughs> No dobra. Dobra, będzie nurkowanie. Tak, ręczny musi być. Ja to złapałem, a miałem nie łapać. A, mm. No niech będzie. Ręczny musi być. Tu widać wał. Mam nawet latarkę. O. Czołówka co prawda, ale będzie widać. O. Tam wał widać pięknie. Jak wkładam ten plasticzek, o ten od yy, Będę świecił pod brodą, będę trzymał. Jak wkładam plasticzek o tako, no to on od spodu ma jeszcze luz. Chociaż powiem szczerze, przyznam, że chciałbym jeszcze silnik pochylić do przodu. Chociaż odrobineczkę jeszcze, bo nie wiem, czy będzie widać, bo ta rurka, o ta, mi tam prawie dotyka do yy, ściany grodziowej. I jak silnik będzie pracował, to żeby mi nie przetarł. Teraz tego nie widać, no ale to mniejsza o to. Zasłaniamy, bo kurzymy i nurkujemy. Tak jak już mówiłem, będę nurkował dzisiaj. A co tam? Sorry, <laughs> będzie przekręcone, ale to nic. I teraz tak. Linki odręcznego. Tu wał. O, tu, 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 tu. O, tu wał, o. Się te kręce nie skręcają. O, tu wał. Wał tam ładnie przykręcony do tej flanszy, co dorobiłem. Super, świetnie, ekstra. Na razie jest tylko złapane na dwie śruby, bo się zaraz okaże, że będę musiał jeszcze trzydzieści tysięcy razy go zdejmować, więc zdecydowałem, że na razie go złapię, żeby sprawdzić, czy jest wszystko ok. I jest wszystko ok. Zresztą, o, może będzie widać wszystko. A, damy radę. Koła sięgam. Nie? Wszystko pięknie. Tu się ładnie wał kręci. Tam wał do skrzyni biegów. Oczywiście światło. O, i tam wał do skrzyni biegów. O. Tu jest takie cudeńko do wysuwania się na wale, żeby było. I teraz tutaj tego łapacza, o tu, trzeba zrobić. Tak się zastanawiam, czy nie zostawić czegoś oryginalnego takiego, tylko czy to utrzyma zerwany wał, a przy okazji, czy nie muszę też do góry zrobić takiego pałąku. Tego nie wiem, być może odetnę te rurki, które tu są. Zresztą one są fajne, jeszcze muszę się nad nimi zastanowić, bo one fajnie może będą też prowadziły linki, bo tam linki będą musiały górą pójść. Może one też na tym pójdą przy samym wale. Chyba będę musiał puścić nie jeden duży yy, tłumik, tylko będę musiał chyba pójść dwoma mniejszymi, bo ani mi tu nie wchodzi, nie będzie wchodził tu pod yy, sankami z tyłu, ani, ani tam będę miał problem o tam z przejściem przez yy, mocowanie skrzyni jedną rurą. Poniżej nie mogę przejść, absolutnie, bo to już jest nisko mega. Tam musi przejść z dwóch stron. I tak się zastanawiam, może faktycznie z jednej tam dużej, nie wiem, czy ją widać z przodu, widać. Z jednej dużej stamtąd, o tej, będzie wtedy szło rozwidlenie i wtedy na dwie tu pójdzie tymi dziurami.
Ciekawe. I potem tymi dwoma będzie szło pod wałem o aż do tego mocowania. Tu będą też dwa podwieszone wtedy. A w, i tak samo dwie będą wychodziły tam, a potem się będą łączyły w jeden tłumik. Też, też bez sensu wtedy jeden tłumik, ale musi być jeden, cholera, no. <laughs> Dobra, wystarczy tego. Tu widać, jak y, fabryka maluje y, samochody. Znaczy teraz też tak maluje, no, a nawet jeszcze gorzej malują, bo kiedyś to jeszcze środki były polakierowane, a teraz to już w ogóle nie. No, gdzieś tam rdza się, taka powierzchowna rdza tylko. Wyszlifuję, myślę ją. Zgubiło mi zooma. No ale tak jak widać, tutaj odsłonięto normalnie goła blacha. Czy goła? No pewnie jakaś tam taka, widać, że nie było nigdy malowane, no. Tak jak wyszło z fabryki, nawet widać pod zawiasami. Tak jak z zawiasami przykręconymi było pomalowane, to tak samo cały czas jest. Dobra, matujemy. Na razie zajarany. Oczywiście jeszcze brakuje tutaj. Czy zobaczę, bo może się wyprostuje koło, bo to jest akurat mocno pochylone to tylnie. W środku, nie wiem, czy będzie widać, może wyostrzy, nie, nie wyostrzy. No nieważne. Chciałem poświecić tam do środka. W środku do amortyzatora to w cholerę miejsca. Tam do wszystkich elementów też w cholerę miejsca, więc coś z tego będzie. Tu dziura wszędzie dookoła. Myślę, że osiemnastka Celiki nie będzie za wielka. Myślę, że w tej wersji, jak ja będę robił, to może będzie ok. Nie chciałem dziewiętnastek z racji. Felga ekonomiczna, niestety. Znaczy, niestety, bardzo ładna. Jak na felgę ekonomiczną. To nie jest żadne jakieś cudo. Ale, ale wygląda mi, dla mnie wygląda super. Miałem oglądy większe pokazywać, żeby było widać. Na razie nic nie widać. Na razie szpachla. Przód przykładałem z, z zaciskiem hamulcowym, żeby zobaczyć, jak to tam siedzi. Tu jest trochę ciasno, będzie nawet dla, dla tej felgi. Ale tu jeszcze mam opcję kombinacji, ponieważ tu mam w tej chwili amortyzator jest obrócony i jeszcze o, tutaj, obrócony i jeszcze przesunięty na maksa tutaj blisko. Więc i odwrócony, i przesunięty, żeby było jak najbliżej z zewnętrznej strony, żeby jak najbardziej koło wyprostowane. Tym bardziej, że dolne mocowanie jeszcze, jak robiłem, to jeszcze ono nie jest pospawane. Ja je wysuwałem wcześniej, żeby je zwiększyć, ale ono jeszcze nie jest pospawane, tylko jest na heftach. Więc nie będę stawiał samochodu na kołach.
Ale yy, po przymiarce jest szansa, że zmniejszę tam z, z centymetr. Dół zmniejszę centymetr, górę zsunę i... Bo tak jak przymierzałem, to powinna felga się zmieścić. Do tego oczywiście pokazuję bez felgi. Bo ją trzeba trzymać rękami, bo jest inny rozstaw, nie? Bo to pięć razy sto czternaście. Tu i tak dystans będzie musiał pójść zmieniający rozstaw. Ale tak to nie ma opon, co prawda, założonych i całość jeszcze jest tak jak jest, ale parapety są ogromne. To dziesięć i pół cala szeroka. Mi się widzi, tylko kiedy ona tutaj pojedzie, do tego nikt nie wie. <laughs> Tutaj zobaczymy, być może wyprostuję trochę, znaczy na pewno wyprostuję trochę koło, bo tu jest taki kamber, że hej, zresztą widać. Yy, ale jeszcze spokojnie. Tu jeszcze na razie nie kupuję dystansów, naprzód na pewno muszę kupić najniższy, jaki tylko jest, zmieniający rozstaw. A na tył zobaczymy. No dobra. Tu hamulca nie przymierzam do tyłu, bo tu jest G S-owy oryginał, yy, więc tutaj na pewno wejdzie. A miejsca dookoła ma dużo, więc tutaj się nie boję o wielkość yy, tego, o wielkość zacisku hamulcowego. Chociaż powiem szczerze, że tam wcale dużo miejsca nie ma, bo tu jest duża tarcza, bo to jest jednak G S-owa tarcza, to ona jednak jest duża. Ale nic to. No dobra. Cały czas work in progress. Najgorsze teraz do szpachlowania. sto lat szpachlowania, jak zawsze. Znaczy składam co jakiś czas, żeby... Muszę na pewno przyciąć teraz i zrobić zakończenie progów, żeby nie było takie otwarte, tylko żeby były zamknięte, chociaż te brzegi. Bo błotniki to nieważne, ale brzegi tutaj od progów. A tak to będzie spoko. Obetnę tu jeszcze równiutko, żeby fajnie było. Mi tam wszystko pasi. <laughs> Taka była koncepcyjnie, taki był plan. Szpachli jest, ale to, to tej szpachli jest mega cieniutko. Tylko po to, żeby wyrównać, bo mógłbym zostawić takie, ale potem były fale Dunaju, jak to po... Tak samo progi. Można było zostawić, ale to kurcze by były jak to po, po odlewach. Takie nieładne. Jednak musi być poszpachlowane odrobinkę. Na tych odlewach super się trzyma szpachla. Dużo lepiej niż na stali się zachowuje. Ja swoje mam też delikatnie przyszpachlowane w drugim samochodzie i, i ekstra. Jeszcze muszę powalczyć ze spoilerem. O, tego jeszcze na pewno nie mówiłem, bo jak się patrzy o tak, to on tu tyłem pasuje świetnie, super ekstra, a tym przodem delikatnie do góry zadziera. A nie chcę go tutaj podklejać, wystarczy tylko tam podszlifować od drugiej strony, żeby do klapy lepiej dolegał, bo klapa jest pod innym kątem. Wiadomo, spoiler jest od... O, spoiler jest od czegoś innego przecież. Ale sam ogląd taki to mi się ekstra podoba. Jak on tu będzie wyglądał. To, to po prostu wow.
Jeszcze jak będzie jeździł, tak jak będzie wyglądał, to jeden mam, który wygląda, ale nie jeździ, a ten będzie jeździł i wyglądał. No dobra. Do pracy jeszcze mam trochę tutaj do podszpachlowania. Podszpachluję jeszcze póki mogę. I tyle. Pokazuję z różnych perspektyw, bo żeby, żeby było widać ogląd tego samochodu. Chciałem, żeby było wszystko ładnie. No. Czy tak będzie? Pewnie nie. A, ale zrobię najlepiej, jak tylko potrafię.